Niewiele osób zna jego prawdziwą historię, a jeszcze mniej chce o niej mówić. Sławomir Rutka, twardy jak stal obrońca, który na boisku nie znał strachu, a w życiu prywatnym walczył z demonami, których nikt nie widział. W polskiej piłce nożnej zapisał się jako gracz Korony Kielce, Legii Warszawa i Widzewa Łódź, ale jego nazwisko pojawiło się w mediach z powodu czegoś zupełnie innego, skandalu korupcyjnego, który zniszczył mu życie. Kiedy w 2008 roku na jaw wyszło, że jest powiązany z siecią ustawiania meczów, otrzymał dwuletni zakaz gry. Dla człowieka, który żył tylko dla futbolu, był to wyrok gorszy niż kontuzja, gorszy niż jakiekolwiek upokorzenie. Rutka nie był typowym piłkarzem, którego życie można streścić kilkoma zdaniami o zwycięstwach i porażkach. Jego historia to opowieść o ambicji, rozczarowaniu i wstydzie, który stał się ciężarem nie do zniesienia. W lutym 2009 roku, mając zaledwie 33 lata, zakończył swoje życie w dramatycznych okolicznościach, pozostawiając rodzinę, przyjaciół i całą piłkarską społeczność w szoku. Do dziś pozostaje w pamięci jako przykład tego, jak cienka jest granica między chwałą a upadkiem, między oklaskami kibiców a ciszą, w której człowiek staje sam naprzeciwko swoich błędów. Jego samobójstwo poruszyło polską opinię publiczną, ale prawdziwe pytania pozostały bez odpowiedzi. Czy był tylko ofiarą systemu, w którym grał, czy sam pociągnął za spust tej tragicznej historii? Za kulisami futbolu kryją się mroczne sekrety, o których nikt nie chce mówić głośno, a historia Rutki jest jednym z najboleśniejszych przypomnień, że piłkarze nie zawsze wygrywają, nawet gdy stadion skanduje ich nazwisko. Sławomir Rutka urodził się w 1975 roku w Pionkach, niewielkim miasteczku na Mazowszu, gdzie futbol był pasją, ale rzadko stawał się drogą do wielkiej kariery. Rutka jednak od najmłodszych lat wyróżniał się nie tylko warunkami fizycznymi, ale i nieprzeciętną determinacją. W wieku nastoletnim mówił, że piłka nożna jest jedyną rzeczą, której warto się poświęcić, bo tylko ona potrafi dać prawdziwą wolność. Tę filozofię nosił w sobie przez całe życie, aż do dramatycznego końca. W drugiej połowie lat 90., gdy Polska Liga przeżywała okres przejściowy i walki o profesjonalizację, Rutka budował swoją markę w klubach takich jak Radomiak Radom czy KS Ostrowiec Świętokrzyski. Jego styl gry był surowy, pełen fizyczności i odwagi. Obrońca, który nie cofał nogi w starciach, a jego boiskowa waleczność była niemal brutalna w pozytywnym znaczeniu. Kibice kochali go za szczerość i brak kalkulacji, dla niego każde spotkanie było jak bitwa, z której wychodził z podniesioną głową lub zakrwawionym czołem. Przełom nastąpił, gdy trafił do Legii Warszawa. Legia, symbol siły i prestiżu w polskim futbolu, była miejscem, w którym piłkarze marzyli o wielkich sukcesach, ale też odczuwali ogromną presję. Rutka, mimo że nie był gwiazdą zespołu, potrafił wywalczyć szacunek kolegów z drużyny i uznanie fanów. Z czasem do jego CV dopisały się również barwy Widzewa Łódź oraz Korony Kielce.
To w Koronie, klubie dynamicznie rozwijającym się, miał być jednym z liderów defensywy i fundamentem drużyny. Jednak właśnie tam zaczęła się historia, która okazała się początkiem końca. Lata 20 miliony 52 008 były czasem, gdy polska piłka była zatruwana przez afery korupcyjne. Proceder ustawiania meczów, kupowanie wyników i sędziów był wówczas niemal systemowym problemem. Gdy w 2008 roku prokuratura i PZPN zaczęły ujawniać kolejne nazwiska zamieszanych piłkarzy, dziennikarze i kibice przecierali oczy ze zdumienia. Na listach pojawili się zarówno uznani trenerzy, jak i zawodnicy, którzy dotychczas cieszyli się nieskazitelną opinią. Wśród nich znalazł się również Sławomir Rutka. Choć niektórzy mówili, że był jedynie trybikiem w większej machinie, sam fakt bycia oskarżonym o udział w ustawianiu meczów był dla niego ciosem w serce. W kwietniu 2008 roku przyznał się do zarzutów i przyjął dwuletni zakaz gry. Decyzja ta była dla niego końcem marzeń o powrocie do wielkiej piłki. W wieku, w którym inni zawodnicy wciąż walczą o tytuły, Rutka został wykluczony ze świata, który kochał najbardziej. Media nie miały dla niego litości, artykuły o piłkarzu oskubanym z honoru czy kolejnym ogniwie piłkarskiej mafii pojawiały się niemal codziennie. Wizerunek człowieka walecznego i oddanego drużynie został brutalnie zniszczony. W życiu prywatnym Sławomir uchodził za osobę skromną i rodzinną. Był mężem Anny, ojcem dwójki dzieci i zawsze podkreślał, że rodzina to dla niego kotwica w świecie pełnym chaosu. Jednak wraz z upadkiem kariery przyszło poczucie odrzucenia, osamotnienia i wstydu, którego nie potrafił udźwignąć. Przyjaciele wspominają, że w ostatnich miesiącach życia był wycofany, smutny, jakby gdzieś zgubił tę dawna iskrę, która kiedyś czyniła go nie do pokonania. To właśnie na tym tle upadku marzeń, skandalu i niemożności odnalezienia się poza boiskiem zaczyna się prawdziwa historia jego wzlotu i dramatycznego upadku. Kariera Sławomira Rutki nie była historią błyskawicznego awansu na szczyt. To była droga pełna wyrzeczeń, determinacji i walki, zarówno na boisku, jak i poza nim. Zaczynał od niższych lig, gdzie warunki do gry były dalekie od profesjonalizmu. Boiska w mniejszych miastach często przypominały bardziej klepiska niż murawę, a piłkarze musieli łączyć treningi z pracą zarobkową. Rutka jednak nigdy się nie poddawał, wyróżniał się charakterem, siłą fizyczną i nieustępliwością. Kiedy w końcu trafił do ekstraklasy, spełniło się jego marzenie. Gra w Legii Warszawa była szczytem, którego nie osiąga wielu piłkarzy. Tam poznał smak prawdziwego futbolu na najwyższym krajowym poziomie, ale też presję, której nie każdy potrafił sprostać. Choć w Legii nie został kluczową gwiazdą, jego nazwisko było kojarzone z solidnością i nieustępliwą walką.
Później przyszedł czas na Widzew Łódź, klub z ogromnymi tradycjami i fanatycznymi kibicami, gdzie również pozostawił po sobie dobre wrażenie. Jednak największą rolę odegrała Korona Kielce, gdzie Rutka miał być jednym z filarów obrony i mentorem dla młodszych graczy. Przyznał się do winy, co było aktem odwagi, ale też potwierdzeniem jego udziału w procederze. Otrzymał dwuletni zakaz gry oraz czteroletnie zawieszenie w zawieszeniu. W praktyce oznaczało to koniec jego zawodowej kariery. Media nie oszczędzały Rutki. Artykuły o sprzedanych meczach i piłkarskiej mafii były na pierwszych stronach gazet. Dla kibiców stał się jednym z symboli skorumpowanego środowiska, a wizerunek człowieka walecznego i pełnego pasji został zniszczony. Dla samego Rutki był to cios, którego nie potrafił znieść. W krótkim czasie stracił nie tylko pracę i status, ale przede wszystkim poczucie sensu. W życiu prywatnym sytuacja również była coraz trudniejsza. Jego żona Anna oraz dzieci próbowali być wsparciem, ale sam Sławomir coraz częściej zamykał się w sobie. Przyjaciele wspominali później, że stał się milczący, odcięty od dawnego świata. Pojawiały się plotki o problemach finansowych, które mogły być dodatkowym obciążeniem. Piłkarz, który zawsze walczył na boisku, teraz toczył nierówną walkę z własnymi myślami i poczuciem winy. Kiedy w lutym 2009 roku wziął udział w lokalnym turnieju amatorskim, wydawało się, że próbuje odnaleźć radość z gry, chociażby w formie rekreacyjnej. Kilka godzin później jego życie dobiegło końca, został znaleziony powieszony w mieszkaniu przez swoją żonę. Miał zaledwie 33 lata. Dla wielu była to szokująca wiadomość, której nikt się nie spodziewał. Śmierć Sławomira Rutki stała się punktem kulminacyjnym jego historii, dramatycznym zakończeniem opowieści o piłkarzu, który zbyt wcześnie został zmuszony do zejścia ze sceny. Jego tragedia ujawniła mroczną stronę polskiej piłki: presję, izolację, brak wsparcia psychicznego dla zawodników oraz brutalne realia, w których jeden skandal potrafi przekreślić całe życie. W chwili, gdy wiadomość o samobójstwie Sławomira Rutki obiegła media, polski świat piłki nożnej zamarł. Nie była to zwykła informacja o kolejnym skandalu czy kontrowersyjnej decyzji sędziego. To był dramat człowieka, który nie poradził sobie z ciężarem błędów, presji i publicznego napiętnowania. Wielu kibiców i ekspertów zadało sobie pytanie, jak to możliwe, że zawodnik, który przez lata walczył na boisku z taką determinacją, nie znalazł siły, by walczyć o swoje życie poza nim? Prawda, choć bolesna, zaczęła wyłaniać się z cienia. Rutka, obciążony skandalem korupcyjnym, musiał zmierzyć się nie tylko z zakazem gry, ale także z poczuciem utraty tożsamości. Dla piłkarza futbol jest czymś więcej niż tylko zawodem, to sposób na życie, źródło dumy i adrenaliny. Kiedy to zostaje odebrane, w duszy zawodnika powstaje pustka, której trudno sprostać. On żył dla piłki, a bez niej jakby nie istniał, wspominał jeden z jego dawnych kolegów z drużyny.
Za kulisami pojawiały się również nieoficjalne informacje o problemach finansowych i długach, które narastały po tym, jak Rutka stracił źródło dochodów. Plotkowano, że niektóre osoby z jego otoczenia naciskały na niego, by spłacał zobowiązania, co mogło dodatkowo potęgować poczucie bezradności. Nie brakowało też głosów, że system wsparcia dla byłych zawodników w Polsce praktycznie nie istniał. Po skandalu, w którym jego nazwisko było na ustach wszystkich, Rutka stał się kimś, od kogo odwróciło się środowisko, które jeszcze niedawno nosiło go na rękach. Media, które wcześniej bezlitośnie pisały o jego udziale w aferze, nagle zmieniły ton. Tragiczna śmierć piłkarza, ofiara systemu? Pytały nagłówki. Dziennikarze, którzy kiedyś wytykali go palcami, teraz odkrywali ludzką stronę jego dramatu. Pojawiły się również głosy byłych piłkarzy i trenerów, którzy przyznawali, że presja i brak pomocy psychologicznej w futbolu to cichy zabójca wielu karier. Kiedy kibice dowiedzieli się o jego śmierci, wielu z nich czuło gorycz i żal. Dla niektórych Rutka pozostanie symbolem zawodnika, którego skazano na zapomnienie za jeden błąd, zapominając o latach oddania i walki. Pojawiły się wzruszające wspomnienia z jego gry w Legii i Widzewie zdjęcia, na których był uśmiechnięty i pełen pasji, kontrastowały z ponurą rzeczywistością jego ostatnich miesięcy. Kulminacją tego wszystkiego był pogrzeb, podczas którego niektórzy jego dawni koledzy z drużyny mówili wprost o tym, jak samotny był w ostatnich chwilach. Jeden z byłych trenerów przyznał, może gdyby ktoś wyciągnął do niego rękę w odpowiednim momencie, dziś by tu z nami był. Te słowa wybrzmiały jak oskarżenie wobec całego środowiska, które milcząco przyglądało się upadkowi jednego ze swoich. Historia Sławomira Rutki to przestroga, że za sukcesami sportowców często kryje się krucha psychika i nieprzepracowane emocje. Ujawniona mroczna prawda nie dotyczyła wyłącznie niego, była odbiciem problemów polskiej piłki tamtych lat, w której pieniądze i układy często wygrywały z uczciwą grą i troską o zawodników. Dla nas, prowadzących kanał Za Kurtyną, postać Sławomira Rutki to przede wszystkim przykład jednej z najbardziej tragicznych karier w historii polskiego futbolu. Rutka nigdy nie był nieludzkim zawodnikiem z galaktyki sportowych superbohaterów. Jego siła i waleczność szły w parze z autentycznością, z którą identyfikowali się zarówno wierni fani Korony Kielce, jak i zatwardziali kibice Legii Warszawa czy Widzewa Łódź. Widzieliśmy w nim postać, która nigdy nie odpuszczała, lecz nie ukrywała również swoich słabości. Z perspektywy naszego kanału, kluczowe jest podkreślenie, że Rutka, choć w mediach pośmiertnie określany mianem piłkarza złamanej kariery, pozostawił po sobie istotne dziedzictwo sportowe. To on, w najmniej spodziewanych momentach, będąc często w cieniu większych gwiazd, potrafił dać impuls drużynie nieustępliwą grą. W meczach Legii i Widzewa jego wejścia w nogi rywala nierzadko zmieniały przebieg spotkania, a młodsi koledzy z Korony zawsze podkreślali, jak bardzo cenili sobie jego radę przy ustawianiu linii obrony. Jego wkład w rozwój młodszych zawodników, nawet po ogłoszeniu zakazu, potwierdzał, że był kimś więcej niż tylko nastawionym na wynik sportowcem.
Z drugiej strony, nie możemy przemilczeć kontrowersji. Sieć ustawiania meczów, w którą został uwikłany, to nie jednorazowy wybryk, lecz symptom głębszego problemu w polskiej piłce tamtej dekady. Rutka stanął przed dylematem lojalności wobec kolegów czy instytucji, które wymagały od niego nieformalnych rozliczeń. Choć sam przyznał się do winy, warto zastanowić się, czy był jedynie trybikiem w machinie dużo większej niż on sam, czy też świadomym architektem swoich decyzji. Nasza opinia jest taka: winę za nagłośniony skandal dzielić należy między jednostki a system, ale nie sposób zignorować odpowiedzialności, jaką jako profesjonalny piłkarz Rutka ponosił za utrzymanie fair play. Co jednak najbardziej porusza nas w tej historii, to ludzka strona tragedii, izolacja i brak wsparcia dla sportowców w kryzysie. W Polsce, w przeciwieństwie do wielu krajów Europy Zachodniej, pomoc psychologiczna dla piłkarzy była wówczas raczej ciekawostką niż standardem. Uważamy, że odejście Rutki otwiera dziś oczy na konieczność wsparcia mentalnego, edukacji o zdrowiu psychicznym i budowania sieci bezpieczeństwa dla zawodników po karierze. Jego los to dla nas sygnał alarmowy: żadna kariera, nawet w pełni zaszczytna i wzniosła, nie jest odporna na presję i potknięcia. Z entuzjazmem przyglądamy się też inicjatywom, które dziś starają się wypełnić tę lukę od programów mentoringowych dla młodych sportowców po fundacje wspierające byłych zawodników. Gdyby takie struktury istniały za życia Rutki, być może historia potoczyłaby się inaczej. Nie oznacza to jednak, że obarczamy jedynie środowisko. Każdy z nas działacze, dziennikarze, kibice ma wpływ na to, jak traktujemy sportowca nie tylko w chwilach triumfu, ale i porażki. A jakie jest twoje zdanie? Czy uważasz, że Sławomir Rutka został potraktowany przez polski futbol niesprawiedliwie? Jak oceniasz rolę instytucji i kibiców w jego upadku? Podziel się swoimi wrażeniami i refleksjami, twoja opinia może być dla nas inspiracją do dalszej dyskusji oraz do budowania lepszego środowiska sportowego dla przyszłych pokoleń. Niektóre historie nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. A jednak, oto stoisz przed tajemnicą, która przez lata była skrywana za zieloną murawą i złotymi okładkami magazynów sportowych. Sławomir Rutka, piłkarz, którego imię brzmiało dla wielu jak gwarancja niezłomności, a później stało się synonimem dramatycznego upadku. Dziś, gdy wspominamy jego losy, czujemy nie tylko żal za utraconą karierą, lecz także ciężar pytań, na które nigdy nie poznamy pełnych odpowiedzi. Rutka zostawił po sobie dziedzictwo dwojakie. Z jednej strony obraz obrońcy, który w momentach próby nigdy nie ustępował pola, walczył przy każdej linii bocznej, wyciągał piłki spod nóg rywali i budził respekt w szatni. Jego wkład w sukcesy Legii, Widzewa i Korony to fragmenty meczów, które kibice wspominają do dziś, interwencje w ostatniej sekundzie, męska postawa wobec presji i zaskakująca lekkość przy stałych fragmentach gry.
Nawet dziś, po latach, komentarze w internecie przywołują jego nazwisko w kontekście grających sercem defensorów, dowód na to, że ten styl naprawdę zostaje w pamięci. Z drugiej strony przestroga utkana z cieniach futbolowych kulis. Rutka pokazał, jak łatwo przykładny zawodnik może zostać wciągnięty w machinę korupcji. To nie była tylko jego osobista porażka, lecz rysa na wizerunku całej ligi. Dziś, kiedy środowisko piłkarskie mocniej walczy z nieczystymi zagrywkami, pamięć o tamtej aferze zdaje się impulsem do oczyszczania gry i wprowadzania twardszych regulacji. Jego historia wciąż zadaje jedno z najważniejszych pytań: czy sport bez uczciwości ma jakikolwiek sens? Kiedy myślimy o spuściźnie Sławomira, obok meczu i skandalu dostrzegamy jeszcze jeden wymiar, echo emocji, które wstrząsnęły całym otoczeniem. Dla rodziny była to strata niewyobrażalna, dla kolegów z boiska nauczka o kruchości współzależności, dla mediów lekcja, że piłkarze to nie roboty, lecz ludzie z uczuciami i lękami. Po latach od tamtych wydarzeń coraz głośniej mówi się o wsparciu psychologicznym, ale wielu z nas pamięta, jak mocno ten temat rezonował dopiero po tragedii. I właśnie dlatego historia Rutki brzmi jak echo, od którego nie sposób uciec. Gdy patrzysz na zdjęcia z jego najlepszych lat uśmiechnięty, skoncentrowany, gotowy do walki, pojawia się nostalgia za czasami, kiedy piłka była prostą zabawą, a każdy mecz miał swoje jasne reguły. Potem jednak spoglądasz na te same fotografie z perspektywy żalu za zmarnowanym potencjałem, zabranym zbyt wcześnie życiem i pytasz, co by było, gdyby ktoś podał mu rękę w odpowiednim momencie? Nie kończymy tej opowieści definitywnie, bo ciągle słychać cichy szmer pytań o system, o lojalność, o granice lojalności wobec sportu. Czy można było uratować Sławomira? Czy można zapobiec podobnym tragediom? Nie znamy odpowiedzi, ale jedno jest pewne: dziedzictwo Rutki nie zniknęło wraz z ostatnim gwizdkiem. Zostało w sercach tych, którzy pamiętają jego interwencję, w podręcznikach historii skandali, ale przede wszystkim w refleksji nad tym, co naprawdę znaczy troska o człowieka między słupkami. Niektóre historie nie były przeznaczone do ujrzenia światła dnia. Ale teraz znasz tę szczerą, bolesną prawdę. W pewnym sensie to właśnie dzięki temu czujesz się częścią czegoś większego, świadkiem sekretu, który wciąż rozbrzmiewa echem na zielonym trawniku i poza nim.